Dzień dobry, witam Cię bardzo ciepło. Z tej strony Monika Cywińska, holistyczna coach szczęśliwych relacji. Wpadam do Ciebie z zaproszeniem i opowiedzeniem o warsztatach Uzdrowisko Relacji. Bardzo transformującym doświadczeniu, które pomoże Ci przetransformować jakąś trudność w relacji z jakąś osobą, jakiś powtarzający się schemat. E, oczywiście no, mam na myśli ten niewygodny, nie specjalnie przyjemny schemat, który powtarza się w jakiejś Twojej relacji, e, czy to z dzieckiem, czy z partnerem, czy z szefem, e, czy z klientami. Coś, co po prostu ciągle wraca i chciałabyś już e, coś z tym zrobić, albo chciałbyś. E, zapraszam i e, panie, i panów. Postanawiasz sobie, że następnym razem postąpisz inaczej, a wychodzi jak zwykle. Jest jakieś podświadome energia, jakiś magnes, jakieś coś, co pcha cię do tego, żeby powtarzać ten niewspierający wzorzec. Być może to jest coś takiego z twojego, swojej właśnie relacji z dzieckiem, typu, że to dziecko nie chce odejść od ekranu. I podczas waszych rozmów na ten temat masz takie poczucie, że pojawia się z jednej strony gniew, z drugiej strony, że masz ochotę to dziecko tak wziąć w garść i powiedzieć, dosyć tego, to tu jest dorosłym, a z drugiej strony pojawia się lęk przed utratą autorytetu, też lęk przed tym, przed utratą mm, dobrej relacji z tym dzieckiem. Być może masz na przykład w relacji z tym dzieckiem jakąś, jakieś poczucie bezsilności, bo chciałbyś, żeby na przykład uczyło się angielskiego, matematyki albo czegoś innego, albo żeby wreszcie zaczęło wiązać sznurówki albo siadać na nocnik i spotykasz się ze ścianą, nie? Nie i koniec. Może to jest temat związany z partnerem czy partnerką, że masz wrażenie, że ta, ta twoja partnerka czy partner jest po prostu złośliwy, że w jakichś, w jakichś sytuacjach po prostu robi ci na złość, albo czujesz się rozczarowana, rozczarowany, zawiedziony po prostu tym zachowaniem swojego partnera, bo przecież tyle razy o tym mówiliście i masz wrażenie po prostu, że jesteś ignorowana, że twoje potrzeby są ignorowane albo mm, ignorowane. Może to dotyczy twojej relacji z rodzicami, może to dotyczy twojej relacji z przyjaciółką, może to dotyczy jakichś twoich relacji w biznesie, może dotyczy to jakichkolwiek relacji.
E, I która, i ten schemat powtarza się, e, czasami powtarza się z tą samą osobą. Czasami masz wrażenie, zauważasz też, że ten schemat, jakiś niewspierający wzorzec, powtarza się w relacji z innymi, bo prawda jest taka, że być może jest taki, taka osoba w twoim e, środowisku, która pokazuje ci pew-, pewien, pokazuje ci ten schemat bardziej wyraźnie, ale prawdopodobnie w dużej mierze on przejawia się, a w większej bądź mniejszej mierze przejawia się w ogóle w różnych twoich relacjach. I teraz wyobraźmy sobie, że każdy człowiek nie składa się z jednej, jednej części ciebie, która, mm, która jest jedną, jedyną, jednym, jedynym kawałkiem twojej tożsamości. Em, w tobie jest całe mnóstwo różnych kawałków twojej tożsamości. I niektóre z nich są w pełni swojej mocy, stoją w swojej mocy, w swojej mocy takiej duchowej, w swoim, em, swoim autorytecie, mm, stoją w swojej, e, takiej pełnej miłości, e, ale też, e, takiego stanięcia w swoich granicach, em, energii, a są takie kawałki ciebie, które może czegoś się boją, może czegoś się wstydzą, mają jakieś niewspierające myśli, przekonania i takie kawałki też masz. I w różnych sytuacjach z różnymi osobami również te twoje kawałki, które powiedzmy są jeszcze zainfekowane tymi różnymi niewspierającymi myślami, emocjami, spotykają się z takimi właśnie kawałkami u drugiej osoby. Ty masz sobie jakieś kawałki, które będą idealnie klikać z twoim partnerem, twoim dzieckiem, twoim szefem. Czasami ten szef albo szefowa będzie ci pokazywać pewien schemat, który nie, te, pewien, pewną cechę, która niesamowicie cię wnerwia, bo na, na przykład e, twoja mama albo twój tata, kiedy byłaś dzieckiem, robiła coś podobnego i nie byłaś wtedy dzieckiem, czy byłeś wtedy dzieckiem, nie mogłeś tego mm, wtedy przetworzyć, przetransformować, no bo byłeś wtedy dzieckiem. Nie miałeś takich zasobów jak teraz, jako dorosła osoba. I, e, i żeby móc to przetransformować i w, przetworzyć tą, tą uzdrowić ten, tą energię, która niekoniecznie cię wspiera, na taką, która jednak cię będzie wspierać, uzdrowić ten kawałek twojej tożsamości, to przychodzi twoja szefowa, twój partner albo jakaś inna osoba, przyjaciółka, która, który będzie ci pokazywać ten twój kawałek po to, żeby on również stanął w twojej mocy, po to, żeby ten kawałek twojej tożsamości został Żeby to, co tam w nim nie działa, to, co tam w nim ciebie obniża twój poziom mm, budowania szczęścia w swoim życiu po prostu i spełnienia, żeby zostało przetransformowane na coś wspierającego. I do tego służy, idealnym do tego narzędziem, najlepszym jakie znam, a powiem Wam, że akurat w temacie relacji to ja siedzę um, świadomie od bardzo dawna. I uważam, że najlepszym narzędziem do tego są cztery błędne cele zachowania pozytywnej dyscypliny. Brzmi dosyć enigmatycznie to narzędzie, jest takie, <laughs> ta nazwa taka dosyć trudna i na razie nie będę jej jakby starała się jakoś bardzo wytłumaczyć, ale powiem tak tylko krótko. O co w nim chodzi? <clears throat> Chodzi w nim o to, że każdy człowiek, e, założenie tego narzędzia jest takie, że każdy człowiek e, tak naprawdę pragnie, fundamentalnie pragnie jednej rzeczy najbardziej na świecie, a mianowicie pragnie przynależeć. Ponieważ jesteśmy istotami stadnymi, jesteśmy ssakami też, nie tylko człowiekami, ale też ssakami i pragniemy mieć poczucie przynależności i najbardziej boimy się odrzucenia. I pod tym, pod tą potrzebą przynależności, pod tym parasolem przynależności są cztery podpotrzeby. Potrzeba bycia akceptowanym, sprawczym, e, czyli posiadania wpływu, posiadania, bycia widzianym i bycia docenianym. I te cztery podpotrzeby odpowiadają czterem błędnym celom zachowania: uwagi, władzy, zemsty i braku wiary. I te cztery błędne cele zachowania to mu pokazują, to, na, to narzędzie pokazuje pewną dynamikę, jaka się rozgrywa pod powierzchnią wody, czyli e, jest, e, jakieś, jest jakaś sytuacja, która się powtarza. Na zewnątrz widać pewne zachowanie. E, to, co mówicie, to, co robicie, to e, jakie podejmujecie działania, a pod spodem, pod powierzchnią wody są pewne podświadome potrzeby, niezaspokojone, podświadome emocje związane z tym, że ta potrzeba jest niezaspokojona i podświadome myśli, przekonania, z którymi w tym momencie ten kawałek ciebie akurat się utożsamia. To nie znaczy, że to jest cała prawda o tobie, ale jakiś kawałek ciebie się z tym przekonaniem utożsamia i ten kawałek ciebie uruchamia się, wychodzi naprzeciw jakiejś osobie, która z kolei ma jakieś swoje potrzeby niezaspokojone, swoje emocje z tym związane i swoje przekonania, które klikają i wy razem wchodzi, odgrywacie coś dla siebie, w jakiś sposób się tam przepychacie, powiedzmy, i Trzeba dotrzeć do tego, co tam się dzieje i do tego służy narzędzie cztery błędne cele zachowania. Na warsztacie, do którego Cię zapraszam, będziemy odgrywać takie scenki, w których Ty będziesz wchodzić w rolę tej osoby, z którą masz tą trudną sytuację, a ktoś inny będzie wchodził w Twoją rolę i ewentualnie inne osoby, jeśli są jakieś osoby dodatkowe, które tutaj biorą w tym wszystkim udział, w tej sytuacji, bo to często ma znaczenie, też wejdą w rolę. I co się dzieje podczas rozgrywania takiej scenki? Po pierwsze, my będziemy ustalać po tym, jak poczujesz, co się dzieje w tobie, no wiesz, co się dzieje w tobie, kiedy odgrywasz tą scenkę, wiesz, co się dzieje w tobie, jak będziesz, będziesz wiedziała, co się dzieje w tej drugiej osobie, jak wejdziesz w jej buty, na pewno bardziej niż, no oczywiście, że nigdy nie wiemy do końca, co się dzieje w tej osobie, ale powiem Ci tak, działa coś takiego jak pole morfogenetyczne i w momencie, kiedy my wchodzimy w te różne role, to naprawdę możemy bardzo precyzyjnie wejść w energię, którą w tym momencie, tej energię tego kawałka tożsamości tej osoby, która w tym momencie z nami się haczy. Więc będziesz mogła, czy mógł, nie tylko zrozumieć, co się dzieje pod powierzchnią wody, określić, który z tych czterech błędnych celów to jest, po to, żeby wiedzieć, co dalej zrobić z tą sytuacją skutecznie. Ale również na poziomie energetycznym ta sytuacja zostaje rozmagnesowana, bo kiedy przychodzi to uświadomienie, to przychodzi uwolnienie. Mam na myśli to uświadomienie na poziomie komórkowym, bo to, że ty możesz coś na głowę wiedzieć, to, że ty możesz obejrzeć sobie to nagranie, wiele różnych nagrań, filmów, e, książek przeczytać i ty kumasz na płat czołowy, ale nie kumasz na swoje ciało komórkowo, nie weszłaś, nie wszedłeś w tą sytuację energetycznie, tak w stu procentach, to to wejście energetycznie sprawia, że bardzo często efektem takiego odegrania tych scenek jest to, że ty wracasz do domu, powiedzmy, do tego dziecka i zastajesz zupełnie nową wersję tego dziecka. Nagle ja często prowadziłam takie warsztaty tydzień do tygodnia, taką krótką wersję, tydzień do tygodnia, e, z pewną grupą e, moich takich klientów. I za tydzień po odegraniu scenki pytam, no i jak tam ta sytuacja, z którą miałaś taką trudność od pół roku, od roku, od zawsze? A jaka sytuacja? A nie, wiesz co, a wiesz, że w tym tygodniu jakoś tego nie było. Nawet nie miałam kiedy zastosować tych, tego planu, który żeśmy tutaj ułożyli po odegraniu tej scenki. Tak jakby ta osoba w ogóle zapominała o istnieniu tego problemu, ponieważ przenosi się do innej rzeczywistości, w której nie, ta wersja jej, która wcześniej miała to no, to nieuzdrawione, teraz już ma uzdrowione i dla, ona nawet nie może sobie, pominął tydzień, a ona sobie nie może przypomnieć, a faktycznie, no było coś takiego, no faktycznie, przecież się z tym spierałam, o Jezu, rzeczywiście, słuchajcie, to przez tydzień się w ogóle nie działo nic w tym temacie, to jest cud. I ona dopiero sobie to uświadamia najczęściej po tym, jak ja zadam to pytanie, bo to tak bardzo przeskakujemy do innej wersji rzeczywistości, w której ty jesteś inną wersją siebie i ta druga osoba też jest inną wersją siebie i to się naprawdę niebywale często dzieje. Niebywale często się to dzieje. Co więcej, co więcej, czasem, oczywiście nie aż tak jak magiczna różdżka to działa, może tak być, że jednak będziesz potrzebowała czy potrzebował wykonać jakieś działania, żeby rozwiązać ten problem z tym dzieckiem, które staje przed tym ekranem i nie możesz go odkleić od tego ekranu, albo namówić na tę lekcję, albo z tym mężem czy, czy żoną, którzy nie respektuje jakiegoś twojego zdania w jakiejś kwestii i ciągle się o to szarpiecie, ciągle się tutaj ten jeden temat nieustająco wraca jak bumerang. Więc może tak też być i bardzo Cię zapraszam do tego, żebyś, że, że poznasz na tym warsztacie również to, jak w takich sytuacjach się zachować. Dajmy na to, że jednak ta sytuacja nie rozwiąże się jak magiczna różdżka, chociaż naprawdę powiedziałabym tak w osiemdziesięciu procentach, chociaż oczywiście nie prowadzę statystyk, ale tak na moje czucie, w osiemdziesięciu procentach te sytuacje znikają. Ale powiedzmy, że zostaje dwadzieścia procent, kiedy nie znikają. Ale po, przez to, że ty weszłaś czy wszedłeś w tą sytuację mm, podczas tych scenek, to ty rozumiesz, co się tam dzieje na tak głębokim komórkowym poziomie, że tym razem wiesz, co robić, bo po, po odegraniu tej scenki sprawdziliśmy, który to jest błędny cel zachowania, z, zrobiliśmy burzę mózgów całą grupą na temat tego, co można w związku z tym zrobić, żeby następnym razem nie wchodzić w taką trudną um, taką trudną sytuację, ponownie nie, nie, nie doświadczać tego, żeby wyjść z tego błędnego koła, co konkretnie zrobić, bo co, co innego trzeba zrobić, kiedy jest błędny cel uwagi, co innego, kiedy jest błędny cel władzy, a co innego, kiedy jest błędny cel zemsty, a co innego, kiedy jest brak wiary i zawsze to jest któryś z tych czterech. I zawsze to jest któryś z tych czterech. I jak się namierzysz który, to możesz precyzyjnie rozwiązać tą sytuację. I kiedy już to wiesz, to możesz po prostu precyzyjnie rozwiązać tę sytuację i poprzez to, że wzięłaś udział w tej scence i masz za sobą tą burzę mózgów i też energetycznie trochę rozpuściłaś już, czy rozpuściłaś tego ciężaru związanego z tym negatywnym programem, już to on chociaż troszkę został rozpuszczony, to już jest ci łatwiej to zrobić. To jest ci łatwiej zaprosić tą swoje dziecko, partnera, szefa do tej pozytywnej dynamiki.
w której wspieracie siebie nawzajem, w której dążycie do zwi-, rozwiązania wygrany, wygrany, albo po prostu rozchodzicie się w pokoju, bo może o to chodzi, nie? Żeby po prostu pozwolić sobie odejść. I, e, więc działa to tak. Poza tym, podczas tego warsztatu weekendow-, <clears throat> weekendowego, łyknę wody, herbaty, podczas tego warsztatu weekendowego będzie nas, e, do sześciu osób. I, e, może tak być, że tylko jedna scenka, zo-, zdążymy odegrać tylko jedną scenkę związaną z Twoim case'em, z Twoją sprawą, jakąś, z Twoją relacją. Pamiętaj jednak, że wszystkie te pozostałe scenki, które będą, pro-, każdy uczestnik jakąś swoją, em, opowie, o, będzie miał swoją historię, te wszystkie pozostałe również będą pracować dla Ciebie, ponieważ uświadomisz sobie podczas tych warsztatów, jak bardzo dużo mamy różnych programów, które, e, kolektywnie występują u wszystkich i to, że Kasia będzie miała teoretycznie scenkę, która nie dotyczy ciebie, ale odkryjesz, że kurde, ale ja mam coś takiego, ale nie z córką, tylko z przyjaciółką. Rzeczywiście coś takiego się zdarza i to cię, i to, to, że ty odgrywasz tą scenkę, wchodzisz w rolę jako reprezentant dla Kasi historii na przykład, albo, ym, albo po prostu, em, sobie po prostu, e, obserwujesz tą sytuację, to tak czy siak, będąc w polu tego warsztatu, będąc w polu tej grupy, to transformuje, te, te inne historie tych pozostałych uczestników też transformują ciebie i twoje życie. To tak działa. I ważne jest też to podczas tego spotkania, e, że podczas tego warsztatu, że również, em, są tam, em, ćwiczenia oddechowe, ćwiczenia ruchowe, em, krótkie, acz treściwe, sposoby na przetransformowanie energii oparte głównie na hipnoterapii, czyli takich krótkich medytacjach, powiedzmy, uwalniających, e, tą nagromadzoną em-, e, nagromadzone emocje, które dodatkowo będą przeplatały te scenki. Oprócz tego będą, e, na tych wyjazdowych warsztatach, na tych wyjazdowych warsztatach weekendowych też są super fajne inne rzeczy, e, typu robimy ognisko, robimy spacer, em, i różne inne cie-, ciekawe, fajne rzeczy, więc, e, jest też taka, taka możliwość podniesienia sobie trochę tej wibracji.
I to wszystko e, sprawia, że no, wracasz naprawdę do innej rzeczywistości i to ma wielowymiarowy, wielowymiarowe znaczenie, bo ta jedna relacja, którą przetransformujesz, nawet sobie nie zdajesz sprawy, jak ten wzorzec, który tam akurat ci się najbardziej pokazuje w taki bardziej upierdliwy sposób, jak on o, dotyczy przeróżnych obszarów twojego życia. Z całego serca zapraszam Cię do udziału. W momencie, gdy nagrywam ten filmik, planuję robić takie warsztaty w wersji wyjazdowych, weekendowych warsztatów, głównie w ciepłych miesiącach, również w wersji weekendowych warsztatów w pięknym miejscu na warszawskim Ursynowie i warsztatów online. Szczegóły znajdziesz w opisie, szczegóły tego, co teraz jest dostępne, znajdziesz w opisie filmiku, który właśnie oglądasz. Jeśli masz do mnie jakieś pytanie, jeśli chcesz się upewnić, czy ta y, opcja jest dla Ciebie, to zadzwoń do mnie. Zadzwoń albo po prostu napisz i umówimy się na rozmowę. Opowiem Ci wszystko, odpowiem na Twoje pytania, żebyś mogła, czy żebyś mógł utwierdzić się, że to jest właśnie to, czego teraz Ci potrzeba. Z całego serca Cię zapraszam do tego. Życzę Ci cudownego, cudownego czasu i do zobaczenia następnym razem.